Cześć wszystkim! Niektórzy badacze mówią, że Józef Hoffmann zaprojektował motorówkę, a niektórzy tylko przypuszczają, że ją projektował, gdyż mówił: chciałbym mieć łódkę, która nie słucha wiatru i fal, która płynie tam, gdzie ja chcę. Ja nią będę sterował. Czyli pomysł był jego, lecz czy to on zresztą ją zaprojektował, do końca nie wiadomo. Jak rozumiecie różnicę między słowami zaprojektował a projektował? Tu ważny jest fakt, czy czynność odbyła się do końca. W języku polskim, zresztą jak i w języku ukraińskim, mamy czasowniki dokonane i niedokonane. W gramatyce to się nazywa aspekt. Kiedy mówimy o czynności niedokonanej, to raczej nam chodzi o proces, o przebieg, o trwanie. Mamy tu kwadracik, proces i mamy osobę. Osoba jest w procesie. Kiedy mówimy o czasownikach niedokonanych, to tu ważny jest efekt. Mamy kwadracik, czynność jest już dokonana, a osoba jest poza procesem. Już mamy tylko efekt. Co więcej, bez rozumienia aspektu nie możemy poprawnie posługiwać się czasem. Bo od tego, czy czasownik jest dokonany, czy niedokonany, zależy, czy możemy utworzyć z nim konkretny czas. Czas przeszły. Wczoraj ja pisałem zadanie domowe. Chodzi nam o proces. Co robiłem? Napisałem to efekt, aspekt dokonany. Czas przyszły. Jutro ja będę pisać zadanie domowe. Też mamy proces. Będę pisać, pisać, pisać i napiszę efekt. Ale czas teraźniejszy nie ma końca trwania. Ja piszę, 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 ale jak napiszę, to będzie dopiero przyszłość. Jak już zauważyliście, prawie każdy czasownik ma swoją parę aspektową, czyli słowo nazywające tą samą czynność, tylko w innym aspekcie. Zwykle tworzymy czasowniki dokonane od czasowników niedokonanych. Możemy to robić w taki sposób. Pierwszy sposób prefiksalny, dodając prefiks. Czasownik projektować, co robić, niedokonany, plus prefiks za, zaprojektować, co zrobić. Drugi sposób sufiksalny, zmieniając sufiks. Mamy czasownik zakręcać, kran na przykład, zakręcać, co robić, co zrobić, zakręcić. Sufiks a zmieniliśmy na sufiks i. I trzeci sposób, nieregularny, zmieniając całe słowo. Czasownik wynajdować, co robić, wynaleźć, co zrobić.
Proszę też zwrócić uwagę, że za pomocą prefiksów możemy nie tylko zmienić aspekt czasownika, ale także jego znaczenie. Polega to na tym, że do większości czasowników niedokonanych możemy dodać wiele prefiksów, które nie tylko zmieniają je w dokonane, lecz także zmieniają ich znaczenie. Na przykład, kiedy do czasownika pisać dodamy prefiks do, to mamy znaczenie dopisać, zrobić coś do końca. Kiedy do tego samego czasownika dodamy prefiks prze, przepisać coś od kogoś. Kiedy do tego samego czasownika dodamy prefiks za, zapisać, na przykład coś do zeszyta. Są też czasowniki, które nie mają pary aspektowej. Na przykład czasownik być. Czas przeszły, byłem. Chodzi nam o proces. No ale nie da się tu utworzyć czasownika dokonanego. Takie czasowniki nazywają single językowe. Dziękuję za uwagę i do widzenia. Pa, pa!